Proszę Państwa, jeżeli chodzi o miasto Opole, moim zdaniem, to jest moje osobiste zdanie, daleko jest do najgorszego miasta w Europie. Dlaczego? Jeżeli chodzi o osoby starsze, niepełnosprawne, proszę zobaczyć, ja dzisiaj byłem w Urzędzie Miasta, na trzecim piętrze, z małżonką, po operacji kręgosłupa. Nie stać jest miasto na małą windkę taką nawet przy poręczach, żeby taką fotelową, prawda? Proszę zobaczyć, jak wyglądają chodniki w mieście. Proszę zobaczyć, jak
Chodzi panu o podjazdy.
o podjazdy.
Mhm, w podejściu.
Proszę zobaczyć, jak ludzie starsi mogą w naszym mieście, że tak powiem, poprawić swoją kondycję finansową. Wiemy, że emerytury i renty jakie są, takie są. W mieście Opolu nie ma pracy dla ludzi młodych, a dla ludzi starszych w ogóle nie ma pracy.
Opolszczyzna nieźle stoi. Polska wieś, Mirowice, infrastruktura, wszystko ładnie to się rozwija.
Ale czegoś brakuje.
Ale coś więcej potrzeba dla młodzieży. Fakt, że dużo uniwersytetów jest, proszę panią, studentów. To jest dobrze, że kształcimy, bo podstawa, mądrość, wykształcenie.
Mhm. A czego brakuje dla osób starszych, pana zdaniem?
Proszę panią, dla osób starszych brakuje właśnie domów starców. Jeden dom, proszę panią, Złota Jesień i Chmielo, i tutaj, proszę panią, Kobata, to jest za mało.
Mhm. No.
Właśnie ja jestem starszym wiekiem i jestem nie bardzo sprawnym, ale w każdym razie mnie tylko to, że o starszych ludziach czy o dzieciach nikt nie pamięta. Dzieci do szpitala się nie mówi, a starszych się ma za nic, tak żeby wyrzucić ich w bruk.
Mógłby
Panie, ja mam 87 lat. Ja przeżył, ale jednak mnie się komuna lepiej podobała, jak teraz ten cały rząd, co teraz jest.